Witam w Kole Fortuny Sama! Powitajmy uczestniczki! Po prawej stronie słodka, mądra i pełna gustu Susan! Po lewej stronie śmiała, rezolutna i zabawna Samantha! Dziś sprawdzimy, która z nich zna się lepiej na czarach. Naprzód! I zaczynamy! Kręci się, kręci koło. Pierwsze pytanie. Które stworzenie jest najbardziej magiczne? A, uczestniczki się zastanowiły i... Susan, odpowiedz!
Jakie łatwe pytanie. Jasne, że jednorożce.
To jest właściwe!
Ej!
Co się stało?
Przecież każdy wie, że najbardziej magiczne są syrenki. Co to za wymysły?
Ja to wiem.
To nieprawda.
Właśnie, że tak.
Jednorożce, jednorożce!
Nie,
Nie,
Emocje
syrenki!
dopadnę cię!
sięgają zenitu! Jest tylko jeden sposób, żeby to rozstrzygnąć. Konkurs dla twórców! Wow!
Jak długo mam czekać? Ciekawe, czy dostanę punkty za punktualność? Spokojnie, bez paniki, już tu jestem. Wow, ktoś to postanowił zostać skrzydlatym, rogatym koniem. <laughs> Magia najbardziej magicznego stworzenia mi dziś pomoże.
Sprawdzimy to w pierwszej konkurencji. Przybory do pisania. Drużyna jednorożców w osobie Sue wybrała zwykły długopis.
Za kilka chwil będzie niezwykły. <laughs> Przykleję pomponiki, żeby ukryć połączenie.
A Samantha, fanka syrenek, wybrała flamaster.
Wow, popatrz, jaki piękny! Hop, hop, hop. <laughs> Baw się do woli. Wezmę trochę samoutwardzalnej gliny i zrobię róg jednorożca. A teraz uformuję powierzchnię wykałaczką. Parę podłużnych wgłębień. Dobrze, pora wziąć się do pracy. Super! Przykleję większy kawałek materiału do flamastra. O tak! A mniejszy będzie w sam raz na skówkę. Najważniejsze, żeby nie pomylić rozmiarów. Nie ma magicznych jednorożców bez złotych rogów, prawda? Jeszcze tylko para ślicznych uszek. Dodam też blasku całemu długopisowi. A? Gdzie to jest? Samantha, co to robisz?
Co?
Czy ty mi przeszkadzasz? Oddaj to! O, proszę, już prawie skończyłam. Muszę namalować najpiękniejszą płetwę i przyczepić do flamastra.
Aha! Wytniemy dwie identyczne części z pianki kreatywnej. A teraz je skleimy. O tak! I przyczepimy całość do skówki flamastra. Gotowe! To świetny pomysł, żeby użyć pianki. Zrobię z niej grzywę dla swojego jednorożca. Super, pokaż! <laughs> Rże! <laughs> To pokaż, co ty zrobiłaś. Wow, o, jakie świecące!
Obie zawodniczki poradziły sobie z zadaniem. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Nie odchodźcie i subskrybujcie nasz kanał. Nasz następny... Ach, niech mnie cheddar, co się dzieje?
Pomogę ci. Trzymaj to sam. Co za bałagan. Nie da się pracować bez organizera. Wyciągnijmy plastelinę. Wygląda super! I owijmy nią zwyczajny podajnik taśmy. Wygładzimy nierówności. Sue uwielbia konie z jednym rogiem, a ja koniki morskie. <laughs> Gotowe, jesteś wolny.
Dziękuję. A co robi twoja rywalka? Hmm?
Czy nie widać? To ogon konika morskiego. Zwinę go o tak.
Ciekawe.
A teraz przykleję. Wystarczy docisnąć. Wygląda dobrze, ale czegoś brakuje. Jasne cekiny będą łuską i dodają konikowi magicznego blasku. Wow, co za piękność! Auć, ej, uważaj! Zabierz łapy. Kiedy plastelina stwardnieje, damy konikowi perłowy blask. A potem utrwalimy bezbarwnym lakierem.
To cudowne, drodzy państwo. Ale jak to działa?
To łatwe. Odrywamy wymaganą ilość taśmy i... Voila!
Niesamowite! 10 punktów dla Gryffindoru, to znaczy Syren!
To istotnie piękne, ale mieści tylko taśmę klejącą. Od razu lepiej. Tym razem zróbmy różowego jednorożca. To najlepszy kolor. Podlizujesz się sędziemu, Susan? <laughs> Sprytnie. O proszę, żeby podkreślić szczegóły, pomalujmy je lakierem do paznokci. Potem dodajmy magicznego pyłu. Świetnie! Pora poskładać części. I najważniejsza sztuczka. Siup! Jaki piękny! Aha, zaraz, jakie dźwięki wydaje konik morski? Iha!
Znów obie się spisały! Pora na coś trudniejszego.
Nasze zawodniczki już dostały kolejne zadanie. Zakładki do książek! Ale tym razem to Su skonstruuje syrenkę.
Nie, to nie wygląda dobrze. To też nie. Zostanę przy tym. Teraz delikatnie wytnę syreni ogon za pomocą szablonu. I wstawię do piekarnika. Pomożesz? Tak, daj mi to. Zrobię to całkiem sama. W tym czasie zajmę się łuskami. Wytnę je z gliny plastikową słomką. To proste. Nadajmy płetwie naturalnego kształtu i znów wszystko wypieczmy i pomalujmy. Psst, Su, patrz co znalazłam! O, fajnie! Dziękuję!
Ech, tak łatwo z rywalki stać się pomocnicą!
Dodajmy trochę brokatu. O, jakie to piękne! Przykleimy ogon do rysunku. To będzie wygodna zakładka. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. <laughs> Nie widziałaś, co ja wymyśliłam. <laughs> Oczywiście jednorożce nie są w moim stylu, ale wiem, że tam, gdzie one, tam jest tęcza. Moja będzie niezwykła. Zobacz, jak błyszczy. <laughs> Pianka kreatywna i tyle? Ja zrobiłam bardziej pomysłową zakładkę.
Jesteś taka niecierpliwa jak
Sam?
Przepraszam bardzo.
O, wybacz, panie prowadzący. <laughs> Siup! Teraz zanurzymy ten frędzel, żeby zrobić piękny ogonek. Dołączę parę pulchnych nóżek. Nie zapomnij o rzeźbieniu. Tak, tak, dziękuję.
O, uwielbiam projekty, które łączą.
Teraz pomaluję kopytka złotą farbą akrylową. I nadam jednorożcowi tajemniczy blask lakieru do paznokci. Jesteście gotowi na ostatni detal? To do dzieła! Hop! I wszystko gotowe. Proszę bardzo, siostro.
Panie, panie, co wy robicie? Jak mam teraz wybrać zwycięzcę? O, dzięki Tibidabie nigdy nie brakuje mi pomysłów.
A więc po co ci kulka z folii, Samantha? Słyszałaś, jakie mamy zadanie? Stojak na ołówki. Mój będzie w kształcie muszli. To będzie podstawa. A teraz ugniotę tę różową glinę. Cóż, ja też ją wykorzystam, ale w rękawicach. Najpierw zrobię kształt tęczy. Zwinę to w kształt kiełbasy. Tak jest, świetnie. I zegnę ją w łuk. Zrobię parę dziur na ołówki i długopisy.
Tęcza Su po stwardnieniu zostanie pomalowana. W tym czasie Samantha zrobiła długaśnego robala czy coś.
To nie robal, sam zobacz. Teraz ostrożnie owinę foliową ramę. Delikatnie, w formie spirali na całej długości. I oto co otrzymamy. Prawdziwe muszle nie są gładkie. Zrobię tak i wstawię do piekarnika.
Samantha zajęła się rzeźbieniem muszli, a ja ozdobię moją biurkową tęczę. <laughs> Fajna nazwa, prawda? Twojemu projektowi czegoś brakuje, Sue. Serio? Ciekawe czego? <laughs> Cóż, uda mi się z nią wygrać. Odrobina syreniej magii? Super! I odrobina perłowego brokatu. Używam do tego suchego pędzla.
Słowa Samanty prześladują Sue, ale już wie, czego jej brakowało.
<gasps> Chmury będą tu idealnie pasować. Popracuję nad ich kształtem. O tak. Cóż, moim zdaniem wyszło cudownie. Wszystko jest pod ręką. <laughs> Ale twój stojak nie dorówna mojemu. Tu jest więcej rzeczy. Samantha 1, Sue 0. <laughs> Ale moją można ustawić, a twojej nie. Co powiedziałaś?
Drogie panie, proszę, to ja jestem sędzią i podjąłem decyzję. Jeszcze jedna runda. W porządku, pora na najbardziej niebezpieczną konkurencję. Sue, Samantha i nożyczki! Drużyna jednorożca stworzy dzieło z gliny.
Nożyczki jednorożec? Jak marzenie! Jakie słodziutkie!
Aha, tym razem Susan robi skrzydlate stworzenie. Nieźle.
Kiedy glina stwardnieje, uruchomimy swoją wyobraźnię. Podkreślę oczy i nozdrza czarnym flamastrem i nasz przystojniaczek będzie gotów.
Drużyna jednorożca uwinęła się w mgnieniu oka. A co z syrenkami? Jak widać, Samantha wybrała niestandardowe metody.
Dzięki wazelinie nożyczki nie przykleją się do papieru, bo będę używać pistoletu na klej. Nie używajcie go bez nadzoru dorosłych. I właśnie tak rączka nożyczek zamienia się w płetwę.
Tak, wiele rzeczy w życiu widziałem, ale coś takiego to dla mnie nowość.
Pamiętajcie, żeby przeciąć klej, inaczej nożyczki się nie otworzą. Popracujmy nad kształtem płetwy. Roztopię rozgrzanym narzędziem. A teraz pokryjemy klej. Białym klejem. Co? Jesteś pewna, że nie popełniasz błędu? Cóż, jak inaczej je ozdobić? Czemu mnie pytasz?
Czemu
To twój projekt. Zobaczymy, co z tego będzie.
pora zabłysnąć?
<laughs> Z pewnością nie da się tu przesadzić.
O, jak w niebie. No tak, całkiem nieźle, Syrenko.
I ostatni detal. Akrylowy lakier.
Rety kotlety.
Kochani, które nożyczki są Dajcie łapkę w górę, jeśli syrenka, albo subskrybujcie, jeśli jednorożec.
Są lepsze?
A teraz jury pójdzie podliczyć punkty, a wy obejrzyjcie wszystkie dzisiejsze dzieła.
Nie mogę się doczekać wyników konkursu. A co, lubisz przegrywać, Sue?
Dobrze, drogie panie, zdecydowałem. Zwycięzcą zostaje sprytny szlamik!
<laughs> Co?
Co to za różnica? To ja mam nowe przybory do szkoły. <laughs>
O tak! Samo to prosiłeś! Siu!
Co się dzieje? A, ogon, róg, za co?
Kochani, czy bawiliście się tak dobrze jak my? Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić naszych odcinków. Pa, pa!
Hej, dokąd poszłyście? Zapomniałyście o mnie! Papa ludziska! Samantha! Su!